Odznaczeni zostali medalem złotym za długoletnią służbę pan Tadeusz Kwiatkowski. Medalem złotym za długoletnią służbę pan Krzysztof Michalak. Medalem złotym za długoletnią służbę, służbę pan Zdzisław Kogut. Medalem złotym za długoletnią służbę pani Krystyna Nowak. Medalem złotym za długoletnią służbę pani Danuta Zimoń. Medalami srebrnymi za długoletnią służbę zostali odznaczeni pani Marta Margosiak i pani Małgorzata Mika. Medalem brązowym za długoletnią służbę zostali odznaczeni pani Ewa Łata, pani Mariola Smolosz, pani Anna Styczyńska-Basta i pani Jolan- Jolanta Wróbel.
Składam serdeczne gratulacje. Bardzo mi miło. Za służbę. Składam serdeczne gratulacje.
Mówi się o innych branżach, a ta praca w administracji różnie jest postrzegana przez klientów, przez mieszkańców. Jedni mówią brawo, dobrze, a drudzy narzekają. No tak to jest w tego typu pracy.
Temat było mówione, że były również takie, a więc to już jest perspektywa ma nie tak odległa. Również spowoduje, że niedługo chciałem podziękować za zaproszenie.
Porządku.
W sprawie wyrażenia zgody na
Przyjęcie protokołu. Pan radny Krajewski, bardzo proszę.
Chciałbym, Szanowni Państwo, wrócić do wątku związanego na poprzedniej sesji z, z, ze słownictwem, jakie używa Pan Starosta w związku z zapytaniem, jakie skierował do samorządu, do Rady i do Zarządu Powiatu w sprawie niezabiegania o środki finansowe w ramach usuwania skutków powodzi. Używał wtedy na sesji słowo bzdety. Okazuje się, że no, jednak używanie takich zwrotów jest nieuzasadnione i wydaje mi się obraźliwe w stosunku do osób, które pewnie w dobrej wierze występują do samorządu i zadają jakiekolwiek pytanie. I myślę, że redaktor Ciesielczyk, który tutaj jest na sesji, zadając takie pytanie, miał chyba jakieś uzasadnienie, miało to być wyjaśnione. Na domiar tego pan sekretarz, mam nadzieję, chyba tak było w uzgodnieniu z panem starostą, e, chyba że z własnej inicjatywy to zrobił jako samodzielny pracownik starostwa, nie konsultując tego z panem, jednak troszeczkę odmienił tą odpowiedź i ukazała się odpowiedź, że na dobrą sprawę można było, tak przynajmniej ja wywnioskowałem i zrozumiałem ten, ten artykuł w, na portalu internetowym, że można było w zasadzie się starać, no ale Krajewski Wiesław był starostą jeszcze ósmego listopada dwa tysiące dziesiątego roku i Głosował na, na komitecie monitorującym za tego typu uchwały. Tak, panie sekretarzu, głosowałem z pełną świadomością i myślę, że organ administracji samorządowej nie powinien wprowadzać i manipulować opinią publiczną i wprowadzać mieszkańców w błąd. Jeżeli nie potraficie uzasadnić, że to, są, że to były bzdety, to przynajmniej na drugi raz piszcie właściwe, prawidłowe odpowiedzi, które dotyczą tego tematu. Ja Także, szanowni Państwo, kończąc jeszcze wątek środków powodziowych, można, można jakby spuentować tą całą sytuację, która miała miejsce w ostatnich dwóch miesiącach, że pan redaktor Ciesielczyk przyczynił się do tego, że w jakiś sposób państwo zrekompensowało te niedoszacowanie środków finansowych i teraz otrzymał powiat sześć i pół miliona złotych. Także gratuluję zarządowi, jak i tym, którzy spowodowali, że w Krakowie zawrzało, jeśli chodzi o tą, o tą sytuację, bo wiem, jakie dyskusje były w Urzędzie Marszałkowskim, jakie były dyskusje w Urzędzie Wojewódzkim na Basztowej.
Jest na sesji.
Zbulwersowała mnie taka oto informacja, że
Jest na sesji, nie mogę rozmawiać. Zadzwonię, zadzwonię po sesji, dobrze?
zgodnie
No, no, no.
z przepisami i z dobrymi zasadami towarzyszącymi tego typu procedurze w dniu ósmego stycznia bieżącego roku przewodniczący Rady Wojewódzkiej Województwa Małopolskiego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowych Rolników Indywidualnych Solidarność pan Wojciech Włodarczyk zgłosił do Powiatowej Rady Zatrudnienia pana Stanisława Misiaczka. Wiem, że pan starosta nie powołał tego pana do Rady Powiatowej. Chciałbym wiedzieć, dlaczego nie został powołany, który został zgodnie z procedurą prawidłowo zgłoszony do panu staroście do, do tej procedury administracyjnej i czy kogoś innego na miejsce, czy w miejsce N S Z Z Solidarność Indywidualnych do Rady Powiatowej powołał. Wychodzi na to, że pan starosta decyduje się o remoncie dróg powiatowych czy chodników powiatowych, kierując się decyzją pana burmistrza. Może nie warto, panie starosto, zadawać panu pytania, czy będzie robiony przy drodze powiatowej chodnik, czy nie, tylko może panu burmistrzowi będziemy składać takie zapotrzebowanie. W związku z tym mam tutaj, jest obecny na sesji pan burmistrz Stanisław Początek. Zgłaszam jakby zapotrzebowanie, panie burmistrzu, żeby pan przyczynił się do remontu chodników przy drodze powiatowej w Smęgorzowie i w Ruszowie Wielkim. Bo z, z relacji odpowiedzi pana starosty, zresztą już nie będę mówił, w jakim emocjonalnym uniesieniu to się wypowiadał na sesji. Zresztą oburzyło to wielu Uczestników sesji Rady Miejskiej, sołtysów i innych. No ale, ale no taka dygresja, że, że ja w takim razie, korzystając z obecności pana burmistrza, prosiłbym o remont przy drodze powiatowej chodników w miejscowości Smęgorzów i Gruszowie. Proszę o uzasadnienie, dlaczego trzydzieści sześć tysięcy złotych, czyli średnio miesięcznie cztery tysiące złotych na miesiąc, zostaje z publicznych pieniędzy podatkowych przekazywane na dotacje, na sponsoring gazety, jednej z gazet, które sprzedają się na, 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 na rynku, stosując zasady gospodarki wolnorynkowej. Myślę, że takie sponsorowanie stoi, jest sprzeczne z prawem i chciałbym również, żeby Komisja Rewizyjna się tym tematem zajęła, czy wydatkowanie publicznych pieniędzy na tego typu działalność jest zgodna z prawem. Przedmiotem umowy jest realizacja strategii promocyjnej zleceniodawcy polegającej na wydawaniu miesięcznika Powiśle Dąbrowskie. trzydzieści sześć tysięcy złotych za dziewięć miesięcy to uważam jest ogromna kwota z pieniędzy podatkowych, tym bardziej, że inne media, które są na rynku, muszą się gospodarować we własnym jakby systemem gospodarki wolnorynkowej i ktoś, kto kupuje daną gazetę, powiedzmy istnieje na rynku, ktoś, kto nie kupuje, nie istnieje. I dlaczego podatnicy mają pokrywać koszty wydawnictwa, jednego z wydawnictw wydawanych na terenie powiatu dąbrowskiego? Jeden z bezrobotnych mi powiedział parę dni temu, szukając jakiegoś pewnego biznesplanu na, na przyszłość, zadał mi pytanie, czy gdyby zwrócił się do Stowarzyszenia Samorządów Powiatu Dąbrowskiego i założył sklepik z kubkami, które byłyby oznakowane logo poszczególnych gmin powiatu, czy jakimiś tam jeszcze innymi emblematami, które są promocyjnymi na terenie powiatu dąbrowskiego, czy stowarzyszenie dopłaciłoby do takiego sklepiku w wysokości czterech tysięcy złotych? Jeżeli tak, to proszę to ogłosić w internecie i myślę, że chętnych do tego typu działalności gospodarczej znalazłoby się, tym bardziej, że kryzys gospodarczy jest i dosyć wysoka stopa bezrobocia mamy, dosyć wysoką stopę bezrobocia mamy na terenie powiatu i nie tylko.
Zarzucono mi próby manipulacji, w tej kwestii tylko chciałbym się odnieść. Odniosę się do dwóch kwestii kluczowych. No pierwszy to oczywiście tytuł. Gwałt na gre- greckiej logice. Prawda? I dalej pan redaktor pisze, Tęczar gwałci w tym momencie, bardzo sprytnie trzeba dodać, zasady stworzonej przez starożytnych Greków logiki. Oczywiście jeżeli tak, jeżeli A to B, jeżeli B to C, a więc jeżeli A to także C. No i ja powiem tak, że ponieważ pan redaktor odnosi się do źródeł, jak jest Wikipedia, więc ja dzisiaj wrzuciłem do tejże, do tego samego źródła definicja gwałt. No bo to przemawia.
Mogę? Przytoczę, nie będę całości, prawda? Przytoczę tylko gwałt w języku prawniczym. W języku prawniczym gwałtem określa się nie każdą przemoc, lecz tylko taką o dużym natężeniu. To jest... No więc...
Panie sekretarzu, rozumiem, że się pan fascynuje tutaj dialogiem i korespondencją z panem redaktorem Ciesielczykiem, ale proszę nam nie zabierać tyle czasu i mówić o gwałtach, o jakiejś logice greckiej i tak dalej. Także na przyszłość bym prosił o dalej fascynację między sobą a, a, a panem redaktorem Ciesielczykiem.
osiemnaście. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na bezczynność Zarządu Powiatu Dąbrowskiego w Dąbrowie Tarnowskiej. Czy do tego projektu uchwały są jakieś zapytania? Również y, przypominam, że pan Gumiński też ma się prawo wypowiadać. Czy pan Gumiński by chciał coś się odnieść?
Nie, to znaczy, no, mnie chodzi tylko o jedną sprawę, czy, czy miał zarząd prawo odpowiedzieć, bo wszystkie instytucje odpowiadają.
Tak?
Do dzisiaj nie dostałem żadnej informacji, czy podjął jakieś działania, czy nie. Jeżeli nawet nie podjął, myślę, że to jest już sprawa nieaktualna. Po skardze do ministerstwa, żeby rozstrzygnął tą sprawę, ministerstwo odesłało mnie do Rady Powiatu, więc ponowiłem tą skargę do Rady Powiatu, więc nie mogłem wycofać, no bo myślałem, że zarząd napisze mi krótko, nie może zająć się tą sprawą, zajmuje się Rada Powiatu i powinni przekazać i tylko tyle. Gdyby Rada dostała od zarządu przekazaną tą sprawę, a tak to ja nie wiem, czy w ogóle się zajęli tą sprawą, czy nie, bo jeżeli się nie zajęli, to powinni napisać wyraźnie, nie zajmujemy się, bo to nie jest w naszych kompetencjach. I o to prosiłem tylko. Jeżeli nikt nie odpowiada od czerwca, to znaczy, że ja nie wiem, co się stało. I o to mam żal tylko. Chodzi o to, że jeżeli powstały nowe chodniki za y, tak duże pieniądze, a teraz y, dzieci, ludzie starsi, inni chodzą ulicami, bo jest tak zasypany, a można by było skierować albo pług odwrotnie, albo jeszcze jednym kursem, odśnieżając to ciągnikami i zgarnąć z chodnika, a nie na zasadzie, że my sobie odśnieżamy, przejeżdża sobie pług zasypane i wystarczy, że nie ma nikogo. Szkoda, że nie ma pana komendanta, bo to by było ciekawe. Przejedzie sobie radiowóz, zresztą z tym problemem boryka się też burmistrz Początek, bo wpływają już na sesję oburzone protesty mieszkańców i to musi być rozwiązane, bo tak y, państwo zrobicie pełno chodników, a te chodniki będą zimą zasypane i tak jest. I to nie trzeba, to nie jest pod względem, że, że ja to wytykam, tylko żeby coś z tym zrobić, bo, bo gdybyście państwo przeszli się po ulicach, jak, jak, jak to wygląda, to byście wiedzieli, o co chodzi. Jak ludzie oceniają to. Jest dużo ludzi starszych, nie są w stanie tego odśnieżyć.
A pan dyrektor Janik napisał, że w miarę siły środków. No jeżeli nie ma siły środków, to Wysoka Rada mogłaby pomóc panu dyrektorowi, żeby to jakoś rozwiązać, bo, bo nie wiem, no bo jeżeli będą chodniki robione i chodników będzie pełno, a ludzie będą chodzić obok, to jest bez sensu, no to jest marnowanie pieniędzy.
Pan radny Bryk.
Pani Przewodnicząca, Pani Starosto, Wysoka Rado. Stajemy przed pakietem ustaw, które zmieniają system szkolnictwa w Szczucinie znacznie. Każda restrukturyzacja, każdą restrukturyzację przeprowadza się po to, żeby był jakiś określony cel. Ale każda restrukturyzacja w jakiś sposób jest zagrożeniem. Proszę Państwa, środowisko szczucińskie nie przechodzi obojętnie obok zmian, jakie się ma wprowadzić w zespole szkół. Proszę Państwa, z jednej strony pamiętamy wszyscy restrukturyzację z lat początku dwutysięcznych, gdzie Centrum Szkolnictwa Zawodowego, największy, największy ośrodek szkolnictwa zawodowego w powiecie, został zmarginalizowany do trzeciej szkoły w powiecie. Są jeszcze inne, takie może inne obawy. Proszę Państwa, są obawy to, że, że chcemy kosztem zmian organizacyjnych dokonać zmian kadrowych i tak dalej. Ja myślę, że zarząd jest odpowiedzialnym, odpowiedzialną instytucją i myślę, że dla niej najważniejszym celem jest rozwój szkolnictwa, a to, to są tylko po prostu obawy, które, które nie będą miały pokrycia.
Ja jestem za tym, żeby zespół szkół dalej istniał i obok tego zespołu szkół powstało ośrodek doskonalenia zawodowego. I nie rozumiem powodów, dla których, dla którego musimy zlikwidować szkołę, stworzyć coś nowego, w skład którego będzie wchodził zespół szkół zawodowych, który w tej chwili istnieje. I tu jest ta sprzeczność. Znaczy, ja się domyślam, jaki jest y, po, prawdziwy powód tego przekształcenia. On jest bardzo ryzykowny i, i, i według mnie gra nie jest warta świeczki. No ale zarząd chce jak chce. Tak jeszcze między nami zobaczymy, kto będzie dyrektorem tego nowego zespołu. Ja panu gwarantuję, że nie będzie obec, obecny dyrektor. Także pan dyrektor, pan dyrektor Giera wymyślił ten pomysł. Pomysł jest dobry, stworzenie tego centrum i w tej chwili jest ofiarą własnego sukcesu. Tak, taka jest prawda. Nie wiem właśnie, dlaczego musimy likwidować tą szkołę, yy, dlaczego właśnie bierzemy się za reformowanie po raz kolejny szkolnictwa w powiecie, w powiecie dąbrowskim. To jest tak jak z reformą szkolnictwa w ogóle w Polsce. No, było jakaś, jakieś, jakieś szkolnictwo, ktoś się tym bawił, po dwudziestu latach doszliśmy do wniosku, że to jednak jest źle. I oby tak nie było, że za dziesięć lat ktoś powie, że w Szczucinie jest znowu źle. To znaczy nie stworzyliśmy szkolnictwa zawodowego, a niezłe, niezłe szkolnictwo średnie, jakie w tej chwili jest, zniszczyliśmy. No bo pewnie do tego dojdzie. Nie?
Nic, będziemy, proszę Państwa, głosować, znając jak to głosowanie tu będzie przebiegać. Ja tylko proszę tu media, żeby generalnie dokładnie nam nagrały, kto był za czym i kto za czym głosował, bo pewnie minie jakiś rok, dwa, trzy i, i wszyscy będą się wypierać, że mieli na ten temat inne zdanie. Dziękuję.
Oczywiście jestem autorem tego pisma, które powstało na bazie zmiany przepisów i umożliwiło mi zwrócenie się do starostwa, do zarządu powiatu o utworzenie ośrodka doskonalenia zawodowego przy zespole szkół. Powiedziałbym tak, że celem nadrzędnym było i jest zawsze i, i zawsze będzie dobro szkoły, naszej szkoły w Szczucinie i jej rozwój. Wszelkie jakieś sprawy, o których tu wspomniał wcześniej pan radny z Komisji Rewizyjnej, podteksty w sprawie, które wcześniej może były słyszane, w jakiś sposób załatwiane w sprawie szkoły w Szczucinie, są bardzo niekorzystne dla szkoły i stanowią dla mnie osobiście niezwykle niekomfortową sytuację.
Żeby uzyskać efekt, nie potrzeba przekształcać całej instytucji szkolnej, czyli zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Szczucinie. Wystarczy, zresztą na ten temat żeśmy rozmawiali dwa czy trzy tygodnie temu na pierwszej komisji oświatowej, którą żeśmy w tym zakresie obradowali, że spróbujmy ten, ten proces przeprowadzić ewolucyjnie. Czyli żeby mieć możliwość i zdolność pozyskania środków finansowych, oczywiście powołajmy ośrodek do kształcenia zawodowego, bo taki jest jakby cel kierownictwa szkoły. Natomiast uważam, że zbyt ryzykowne przedsięwzięcie jest co do przekształcenia.
Będę głosował przeciwko rozwiązaniu placówki, dlatego że mam obawy, że dyrektor Giera nie doczeka końca kadencji, na co nie zasłużył, dlatego że jest bardzo dobrym dyrektorem, dobrze prowadzi jednostkę. Oczywiście nie kwestionuję potrzeby powołania ośrodka i będę głosował za. Natomiast co do likwidacji, z ostrożności zagłosuję przeciw. Dziękuję.
Jest uchwała Rady Powiatu Dąbrowskiego w Dąbrowie Tarnowskiej z dnia dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące trzynastego roku w sprawie rozwiązania Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imieniem Jana Rutyny w Szczucinie. Z dniem pierwszy, z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku rozwiązuje się Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych imieniem Jana Rutyny w Szczucinie. Szkoły wchodzące w skład Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imieniem Jana Rutyny w Szczucinie z dniem pierwszego września dwa tysiące trzynastego wejdą w skład utworzonego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Szczucinie pod nazwą Powiatowe Centrum Edukacji i Kompetencji Zawodowych w Szczucinie. Kto jest za przyjęciem takiego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
jedenaście za. Kto jest przeciw? Trzy osoby przeciw. Dziękuję bardzo.